Dzieje, tak?
Pani Jolu, bardzo serdecznie dziękuję. Jak z tymi wyborami? Co pani zdaniem zadecydowało?
No jak z tymi wyborami, ja tylko ubolewam, bo wynik wyborów to jest tylko i wyłącznie kwestia niestety niedouczenia naszego społeczeństwa. Przede wszystkim, nie,
Oj, pani Jolu, pani Jolu, a dlaczego pani tak uważa? Dobrze, to...
przede wszystkim w kwestii matematyki. To jest zarzut do emerytów. Bo gdyby każdy sobie policzył, ile rocznie mu się zabiera podatku, a ile dostaje z tą 13. emeryturą, to rachunek byłby prosty.
Mhm. Wie pani Jolu, to ja teraz będąc adwokatem z drugiej strony, wcielając się w rolę takiego emeryta, powiedziałbym, że a poprzedni też zabierali podatek, a trzynastki nie dawali.
A po drugie, no więc właśnie może by była pora pomyśleć o tym podatku, o tej emeryturze bez podatku, tak?
Była mowa w kampanii.
Ale to jest,
O ile dobrze pamiętam, Władysław Kosiniak-Kamysz o tym mówił i jakoś nie przekonał tym do siebie wielu emerytów, bo...
no ale też w pewnym momencie pan Trzaskowski to przejął, tylko chyba za późno. Ale poza tym, to powiem panu jedno, jest jedno tragiczne. Nasza młodzież wychodzi ze szkół tak niedouczona. Niektórzy już się obudzili, ale większość społeczeństwa nie ma. Niech pan tylko zada, społeczeństwo nie ma podstawowej wiedzy. Niech pan zada pytanie, kim jest wojewoda, a kim jest marszałek województwa.
Pani Jolu, znaczy ja się zgadzam, że jeżeli chodzi o wiedzę w ogóle społeczeństwa, nie tylko młodzieży, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, sposób funkcjonowania państwa i różnicę pomiędzy administracją rządową a samorządową, wszystko to jakby jest jasne.
No nie, właśnie o to chodzi, więc jak ja słyszę takie argumenty,
Ale wie pani, te argumenty o niedouczeniu zawsze to pada po wyborach. A co gdyby na przykład, nie wiem, wygrał inny kandydat, to moglibyśmy mówić, że wszyscy są douczeni, czy nie?
Nie, to nie chodzi o innego kandydata, to po prostu chodzi o to, ktoś mądrze powiedział, że trzeba było ujarzmić naszą szkołę, żeby wychować ciemny lud. I taki ciemny lud, o jaki chyba chodziło panu Kurskiemu. Bo naprawdę
Pani Jolu,
ja nie mówię, przepraszam panie reporterze mój ukochany, ja nie mówię już o młodzieży, ale w ogóle 3/4 społeczeństwa nie wie, co to jest samorząd, nie wie, co samorząd dla nas robi, jak jest dla nas ważny i dlatego mamy tak, jak mamy. Da im się mówić każdą ciemnotę.
Pani Jolu, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Tak jest. No nie wszyscy, pani Jolu, interesują się życiem społecznym, życiem politycznym. Nie wszyscy mają możliwość nawet zasięgnięcia jakichś szczegółowych informacji dotyczących, no, może powiedzieć, nie chcę powiedzieć ustroju, ale tych wszystkich zależności pomiędzy organami państwa i samorządu. Też chyba powinniśmy od szkoły wymagać, żeby tego kształciła, ale też nie można wymagać, żeby każdy miał tutaj jakąś stuprocentową wiedzę. Tak mi się wydaje, chociaż może nie mam racji. Pan Dariusz spod Warszawy się do nas dodzwonił. Bardzo serdecznie witamy na antenie.
Witam Państwa.
Panie Dariuszu, dobry wieczór. Jak to z pana punktu widzenia wygląda? Co było taką rzeczą? Bardzo często ostatnio pada we wszystkich programach publicystycznych takie słowo game changer, czyli coś, co sprawiło, że coś, co odmieniło losy tej kampanii, coś sprawiło, że Andrzej Duda wygrał.
Witam pana redaktora. Wydaje mi się, to znaczy mam takie cztery główne punkty, jeśli będę mógł przez nie wyliczamy.
Cztery, to wyliczamy po kolei. Pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz, no, żaden z kandydatów opozycyjnych z pierwszej tury poza panem Biedroniem nie zadeklarował wprost poparcia dla kandydata koalicji, tak? Żaden nie zarekomendował swoim wyborcom takiego poparcia.
To teraz zastanówmy się nad tym, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, panie Dariuszu, bo z jednej strony mówi się, że mało osób, że tutaj, prawda, nie wiem, jakaś deklaracja Szymona Hołowni czy Krzysztofa Bosaka, czego pewnie byśmy się nie spodziewali, czy byśmy się mniej mogli spodziewać, sprawiłaby jakąś istotną różnicę, tylko że 85% zdaje się wyborców Szymona Hołowni zagłosowało na Rafała Trzaskowskiego, połowa na Krzysztofa Bosaka, więc chyba żaden z kandydatów nie mógł liczyć na więcej.
I Zjednoczona... No i tak. No tak, ale
Po prostu to nie miało znaczenia.
jeśli spojrzymy na ten wyniki, które były, czyli 51 do 49, no to zauważymy, że tak naprawdę zabrakło 1%. Temu jednego do przodu, a temu wtedy jeden do tyłu. I to są, no tak, ale no jeżeli jeden zdobywa jeden, no to drugi traci jeden, tak?
Czyli dwóch. <laughs> Bądźmy szczerzy.
Więc w związku z tym byłoby pewnie tak, że gdyby była, do czego zmierzam? No, że ta Zjednoczona Prawica jest monolitem, no jest takim taranem, który rozjeżdża ten wątły mur opozycyjny, który jest niespójny, który jest pełny takich liderów grających troszeczkę na siebie, którzy no tak naprawdę, umówmy się, no bądźmy szczerzy, no nie są do końca zainteresowani jakby racją stanu, tą taką racją opozycyjną stanu, tylko raczej jakby no to troszkę jednak swoją karierą i swoją osobą, swoim środowiskiem, przez to oni się nie mogą zjednoczyć. No żaden z nich.
To pierwsza rzecz, panie Dariuszu. Druga?
To pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że uważam, że kampania pana Trzaskowskiego nie była zbyt dobra. Już tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, no zacznijmy od tego, że no fatalna wizerunkowa ta podmiana kandydatów na początku. No to jest taki, to się nie zdarzało wcześniej, że no o Jezu, nagle mamy słabego kandydata, wycofujemy, dajemy nowego, ten jest super, fajnie, nie wiedzieliśmy o tym 3 tygodnie wcześniej, teraz
No, tylko też wcześniej się nie zdarzało, że się wybory nie odbywały. <laughs> Mhm.
Tak, ale nagle podmieniamy kandydata, bo daliśmy złego, to damy teraz lepszego, a to nie wiedzieliśmy o tym, że był zły, albo ten, no takie to niepoważne.
Rozumiem, o co chodzi.
Po drugie pan Trzaskowski, po drugie tak, rząd cały jeździł po kraju. Wszyscy pracowali na pana prezydenta Dudę.
Zależało im, ewidentnie im zależało, prawda?
Wszyscy ministrowie.
Pan też odniósł takie wrażenie?
A i teraz proszę zobaczyć, Prawo i Sprawiedliwość zawsze przed istotnymi wyborami chowa te twarze niepopularne, wzbudzające negatywne emocje, a wysyła tych wszystkich bardzo popularnych.
Mhm.
Premiera Morawieckiego, premier Szydło i tak dalej, i tak dalej. Oni wiedzą, że mogą ten elektorat namówić.
Pan nam tutaj fachową analizę, panie Dariuszu, robi.
No ale proszę zobaczyć, jak wyglądało ze strony koalicji.
Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. A jaki jest kolejny punkt?
No, kolejny punkt, że pan Rafał Trzaskowski jakby wiedząc, znaczy z jednej strony był strasznie osamotniony, no mówię, nie miał żadnego wsparcia, nie widziałem żadnego wsparcia, ciągle stał na tle tylko przypadkowych ludzi, nikt tam mu specjalnie w tym wszystkim nie pomagał, a są twarze, tak jak pani Nowacka, czy pani Laubnary, czy pani Pihowicz, czy pan Budka, no nie ma, zniknęli w czasie kampanii.
Przejdźmy, żebyśmy zdążyli wszystkie. Mhm. No tak, to już mówiliśmy. Mhm.
No, kolejna rzecz jest taka, że znowu ogólniki, znowu hasła, a przecież trzeba było poszukać tego elektoratu, bo kto wybiera tak naprawdę, kto decyduje o losach Polski? Elektorat wiejski, elektorat małych miast, elektorat powiatowy, starsi ludzie. Jaką propozycję, jaką ofertę miał pan Trzaskowski dla tego elektoratu?
Czyli brak propozycji. To trzecia, czwarta rzecz, jaka, panie Dariuszu?
No i czwarta rzecz jest taka, że uważam, że jeżeli tyle osób o znanych nazwiskach, jak pani Tokarczuk, jak pan Mann, jak Jurek Owsiak, jak pani Ochojska i tak dalej, i tak dalej, świetnych autorytetów, świetnych ludzi, znanych aktorów, znanych muzyków i tak dalej, popiera pana Trzaskowskiego, to niech to się nie dzieje tylko i wyłącznie na ich profilach facebookowych. To zorganizujmy przed ostatni dzień przed wyborami, zorganizujmy jakiś panel, niech ci ludzie się wypowiedzą, niech dostaną mikrofon, niech go wesprą, niech ta kampania, niech pokażmy, że autorytety działają na rzecz pana Trzaskowskiego, bo inaczej no to...
Panie Dariuszu, o pan widzę, ma takie zakusy do bycia spin doktorem gdzieś w jakiejś <laughs> kampanii.
No nie, ale to chodzi o to, że proszę zobaczyć, jak wyglądała kampania pana Dudy, otoczonego ciągle tymi twarzami popularnymi w PiSie, tym wspierającymi go z każdej po prostu strony. Oni w ciągu 2 tygodni objechali z 90 miejsc po prostu.
Panie Dariuszu, musimy kończyć, ale bardzo serdecznie panu dziękuję za pana głos i rzeczywiście taką naprawdę fachową analizę.
A tutaj ja.
No i też podpowiedzi. Jak ktoś z opozycji nas słucha, pewnie nas słucha, to ma, <laughs> można powiedzieć, gotowy plan na przyszłe kampanie. Dziękuję, panie Dariuszu. Drodzy państwo, teraz u nas chwila przerwy, ale za chwilę wracamy. Ja widzę państwa telefony i te osoby czekające w kolejce. Obiecuję, zaraz po przerwie udzielę państwu głosu.
Mikrofon, Tok FM.
Reklama.
Pociłem się. Ludzie w pracy mieli ze mną przechlapane. Spotkania z rodziną nie było takiego, żebym nie dał plamy. Chciałem Coś z tym zrobić. Więc poszedłem do apteki i kupiłem tabletki Perspiblok Forte.
Bo Perspiblok Forte działa inaczej. Antyperspiranty pomagają tylko miejscowo, a tabletki Perspiblok Forte działają na całej powierzchni ciała.
Suplement diety Perspiblok Forte i wszystko uchodzi mi na sucho.
Szałwia lekarska przyczynia się do utrzymywania prawidłowego procesu pocenia. Aflofarm.
Dzień dobry, pani magister. Dzień dobry, w czym mogę pani pomóc? Poproszę żel do higieny intymnej, łagodzący. Albo lepiej ochronny, a albo nie, hipoalergiczny. W takim razie proponuję Iladian. Ma wszystkie te właściwości, o których pani mówiła, i do tego działa antybakteryjnie. O, to poproszę. I jeszcze drugi dla mamy. Dla pani mamy polecam Iladian 40+. To specjalistyczny kosmetyk, który dodatkowo ma działanie regenerujące.
Żele Iladian. Więcej niż higiena.
Kocham lato. I coraz bardziej chcę uciec z miasta, poczuć przestrzeń, wolność, naturę. Tęsknię za bezpiecznym miejscem, luksusem nic nie robienia. I po Kobice marzą mi się obłędne zabiegi. Takie są hotele spa dr Irena Eris. Luksus blisko natury. Marzę, tęsknię. Na pewno tam będę. Patrycja Markowska.
Dzięki Carrefour to smakuje nic innego, a ceny mamy dla każdego. Wybrane makarony Nutella od 400 do 500 gramów za 2,99 za opakowaniu, a oliwa Wymysłów Pils za 2,49 za tablica. Oferta ważna do 18 lipca. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Mam skurcze, więc kupuję jakiś magnez. Przyda ci się jeszcze potas, a jak magnez to i witamina B6. Suplement diety na Max Skurcz. Zawiera nie tylko magnez, ale i te inne potrzebne składniki. Masz rację. Biorę Magnez Max Skurcz. Więcej niż magnez. Aflofarm. Dzieciaki, zbierajcie się! W końcu jedziemy na wycieczkę!
Ale tato, tylko nie samochodem.
Spokojnie, tym razem zabieram Lokomotiv. Zadbałem o wszystko. Dla Antka mam pastylki.
A ja chcę syrop.
Lokomotiv to sprawdzone i bezpieczne rozwiązanie na podróż z dobrym samopoczuciem. No i jak się czujecie?
Super. I nie zasypiam.
Mówiłem wam, Lokomotiv i macie udaną wycieczkę. Zingiberis Rhizoma pomaga utrzymać komfort lokomocyjny, pastylki do ssania oraz suplementy diety drażetki i syrop już dla trzylatków. Lokomotiv niezastąpiony w czasie podróży. Aflofarm.
O, test. Jaką masz skórę? Ja wrażliwą, a nawet naczynkową. A ty? Normalną. Czasem zdarza mi się zaczerwienić. Może masz skórę skłonną do zaczerwienień? Znasz nowość? Red Blocker koncentrat naprawczy o dwufazowej formule dla cery naczynkowej, wrażliwej, ale i tej skłonnej do zaczerwienień. Faza wodna zmniejsza widoczność pajączków, olejowa nawilża, a ich połączenie zapewnia gruntowną odnowę nawet wyjątkowo delikatnej skóry. Red Blocker koncentrat naprawczy. Dostępny w aptekach. Reklama.
Mikrofon Tok FM.
39 minut po godzinie 20. Michał Janczura, kłaniam się ponownie. To jest program Mikrofon Tok FM, czyli program, w którym to Państwa głosy i opinie są najważniejsze. Dzisiaj omawiamy drugą turę wyborów prezydenckich. Znaczy Państwo omawiacie, a ja słucham. Andrzej Duda zostaje na drugą kadencję. Co Państwa zdaniem przesądziło o jego wygranej? Możecie Państwo dzwonić 22 44 0 44, pisać na adres mikrofon@tok.fm lub komentować na Facebooku. Tam, drodzy Państwo, no już prawie 500 komentarzy. Mówię, idziemy dzisiaj na rekord. Widać takie niezadowolenie wśród zwolenników Rafała Trzaskowskiego, co można poznać po, można powiedzieć, tonie tych wpisów, ale są też widać ci, którzy głosowali na Andrzeja Dudę, którzy, no, można powiedzieć, z taką ulgą się wypowiadają. Zachęcam też Państwa do lektury na Facebooku tych głosów. A teraz, drodzy Państwo, przenosimy się do Sosnowca, gdzie jest pan Piotr. Panie Piotrze, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I co pana zdaniem przesądziło o wygranej Andrzeja Dudy?
Piotr się kłania. Wie pan, dobrze się stało. Co prawda w łeb w łeb praktycznie o włos Trzaskowski po prostu przegrał. Można tak powiedzieć, halo?
Tak, ja pana cały czas słucham, panie Piotrze.
I co jest istotne, wie pan, ale by się źle stało, gdyby wygrał Trzaskowski. Dlaczego? Niech ten prezydent dalej będzie prezydentem. A co jest istotne, na przełomie stycznia, jeśli chodzi o finanse, często w Radiu TOK FM mówi się o finansach. Jak to PiS jest rozrzutny. Ale co? Na przełomie stycznia lub grudnia przyszło do nas 80 ton złota. Z Anglii. Chyba pan redaktor o tym wie.
Mhm. No, nie przyszło do nas, tylko sami sobie to złoto przywieźliśmy, bo to nasze złoto.
No, ale można tak przenośni powiedzieć. Co jest istotne?
Przyszło do nas, wie pan, to tak jakby nam ktoś to złoto, panie Piotrze, ofiarował.
<laughs>
Nie, drodzy państwo, to nasze złoto było.
Należało się oddalić. Co jest
Dobrze mówię, prawda? Bo ekspertem od złota nie jestem, ale chodzi panu o to złoto, które myśmy sobie z banku brytyjskiego ściągnęli do nas, prawda?
Oczywiście, bo się nam to należało, bo to było nasze złoto.
Dobrze. Czyli zrozumiałem. Dobrze, więc no, tak jest.
To jest istotne. Drugi raz Rosja za ten gaz, który nam dokręcała i śrubowała, a ci podpisywali jak głupki na 20 lat.
Mhm.
To było chore. Podpisuje się góra 3.
Dobrze, panie Piotrze.
6 miliardów
Bo ja próbuję do wyborów oczywiście, no rozumiem, że
złotych. Co jest istotne, ale co jest, bo to jest podstawa.
tak.
Bo strasznie mówią, że PiS jest rozrzutny. Następnie Unia Europejska daje nam niesamowite pieniądze, bo się należy. Za po prostu pandemię, to raz, tak.
I mamy największy chyba teraz budżet w Europie.
Panie Piotrze, do wyborów.
Co jest istotne, do wyborów jest 3 lata, żeby PiS obalić.
No i co?
Niech pokażą, bo Platforma 8 lat rządziła. Co jest istotne? Co jest istotne, panie redaktorze? Nawet dzieciom niepełnosprawnym nie chcieli dać pieniędzy. A pieniądze z VAT znalazły się dla dzieci, proszę pana, wszystkich. Tak? A dla niepełnosprawnych Donald Tusk nie chciał dać ani grosza.
Panie Piotrze, a teraz... Panie Piotrze, nie będę z panem polemizował z tego prostego
Przecież ja to obserwowałem. Ale co jest istotne, ale PiS
powodu, że to nie jest temat dzisiejszej dyskusji. Co zdecydowało o tym, że Andrzej Duda wygrał wczoraj wybory prezydenckie i będzie prezydentem przez kolejnych 5 lat?
tak, właśnie pieniądze odgrywają. Skończyła się totalna bieda.
Aha.
Biedy teraz nie widać. Wie pan, mieszkam na Sosnowcu, na bardzo biednej, ale wielodzietnej po prostu dzielnicy. I widać, że te matki się noszą teraz z podniesioną głową.
Mhm.
PO tego nie zrobiło. Była tu taka bieda, wszyscy korzystali po prostu z MOPS-u. Teraz te kobiety chodzą z podniesioną głową. I to jest dużo.
Czyli 500 plus, czyli tak.
Nie. Tak, tak, to są argumenty. A wie pan co? Jeśli będzie dalej PO, tak jak Niemców, bo jest niemiecka propaganda, wie pan, da się to odczuć.
Ojejku, panie Piotrze, nie chcę
Ale co jest istotne?
takiej dyskusji prowadzić.
Ale tak,
Wie pan, bo to już przekracza granice takiego, nawet nie chcę.
ale Duda, wie pan, miał polskie flagi.
Mhm, tak.
A ten ani jednej.
Aha. Ani jednej nie miał.
Kogo reprezentował?
Ale przepraszam bardzo, gdzie nie miał tych polskich flag?
Trzaskowski.
W ogóle nie miał polskich flag, tak?
No po prostu tak, ale na ostatnim po prostu tym trimie nie miał ani, no kogo on prezentował.
Aha, rozumiem.
A tam polskością pachniało od Dudy. Jest, ta polskość niech będzie. Wie pan, dajmy szansę 8 lat, tak, dajmy szansę PiSowi i damy teraz niezależnemu prezydentowi, bo on jest niezależny teraz.
Dobrze. Mhm.
Duda jest niezależny. Czy pan to
Panie Piotrze, bardzo, bardzo dziękuję za pana wypowiedź, za przedstawienie swojego stanowiska. Teraz, drodzy Państwo, przenosimy się do Warszawy, gdzie jest pan Jacek. Panie Jacku, dobry wieczór.
Dobry wieczór, <clears throat> panie redaktorze. Zadał pan pytanie poprzedniemu słuchaczowi, co spowodowało, że że
Tak jest. Wszystkim dzisiaj to pytanie zadaję, drodzy Państwo.
Rafał Trzaskowski przegrał.
Mhm.
No ja to nazwę.
Nie, nie, nie. Inaczej, panie Jacku, stawiamy tu pytanie dzisiaj. Co się stało, że Andrzej Duda wygrał? Co takiego zdecydowało o tym? I to nie chodzi o szukanie, że tak powiem, dziury w całym, tylko zastanowienie się, może coś pozytywnego sprawiło rzeczywiście, że Andrzej Duda, tak jak zresztą słuchacz przed momentem powiedział, 500+ i to, że jak to ujął pan z Sosnowca, że matki teraz chodzą z podniesionymi głowami.
Tak, no oczywiście to jest prawda jednak, dlatego że ja przypominam wszystkim słuchaczom, że zasiłek na dzieci za czasów poprzednich rządów wynosił 70 zł na dziecko. I to też on nie przysługiwał wszystkim, tylko były progi dochodowe.
Ale panie Jacku, jakby już nie rozmawiajmy o zasiłkach.
Ale to spowodowało strach ludzi, dlatego że niestety no, ta druga strona nie jest wiarygodna, no niestety.
Mhm.
Nie jest wiarygodna, strach szczególnie starszych ludzi.